Co powoduje, że narcyz prześladuje ofiarę pomimo porzucenia? Udało ci się utrzymać na powierzchni, utrzymać przy życiu, pomimo usilnych prób narcyza upokorzenia twojej osoby na każdej płaszczyźnie. Odrzucenie i kampania oszczerstw nie miały takiej siły rażenia, jaką sobie w swojej chorej głowie popaprańcy wyobrażali. Teraz myślą o tobie jak o Bogu, jako o kimś nieokiełznanym, kimś nieosiągalnym. Z powodzeniem idziesz dalej po odrzuceniu i nie jesteś zbytnio dotknięta odrzuceniem, dewaluacją, smear campaign czy latającymi małpami. Co powoduje, że narcyz odczuwa niepokój i zamieszanie, co z kolei sprawia, że toksyk zaczyna o tobie myśleć. Bez przerwy. I to nawet ich zaskakuje. Jeśli jesteś szczęśliwa i zmieniłaś się, skupiłaś się na sobie wkrótce po odrzuceniu, nie wykazujesz żadnych oznak niepokoju, chociażby z powodu kampanii oszczerstw, może to spowodować, że narcyz zacznie myśleć o tobie obsesyjnie, wręcz w niezdrowy sposób. Właśnie udowodniłaś, że twoja wartość jest wyższa, niż oni kiedykolwiek podejrzewali. To okropna myśl, okropna wiadomość dla narcyza do rozważenia. I mogą pomyśleć, czy aż tak źle zinterpretowałem sytuację? Czy ona nie była ode mnie tak zależna, jak na początku myślałem? Była silniejsza, niż myślałem? Teraz pragną cię z powrotem. Marzą o tym, żeby zastosować hoovering i żebyś łyknęła haczyk. Tylko po to, żeby cię zniszczyć. Pokaż mu, szczególnie teraz, że jesteś poza ich zasięgiem. Że to nie ich liga.